Strzałeczka! Razem z bratem postanowiliśmy założyć kanał dotyczący handlu oraz rozgrywki FIFA Ultimate Team. Z mojej strony możecie spodziewać się serii odcinków poświęconych strategiom oraz doświadczeniom handlowym, skierowanym zarówno do użytkowników posiadających większe ilości monet, jak i tych dopiero zaczynających przygodę z F U T szesnaście. Większość z Was może kojarzyć mnie z grupy handlowców Weniego, pioniera tego typu tematyki na polskim YouTube. E, osobiście jestem gościem, który na chwilę obecną zajmuje pięćdziesiątą piątą pozycję mm, w rankingu najlepiej zarabiających użytkowników na platformie Xbox trzysta sześćdziesiąt. Na razie zaczynamy przygodę z old-genem Microsoftu, lecz w swoim czasie na pewno przesiądziemy się na konsolę nowej generacji. To tyle słowem wstępu, przejdźmy do konkretów. Zacznijmy od przedstawienia niedzielnych zysków, w szczególności z uwzględnieniem przebojów takich jak Ibrahimowicz Hero oraz Aguero Hero. Jak do tego doszło, co to się stało, że zarobiliśmy kolejno pięćdziesiąt dziewięć oraz dziewięćdziesiąt trzy tysiące na jednej karcie? Musimy pamiętać, że w niedzielę rośnie podaż droższych kart. Z racji tego, iż mało którego niedzielnego fifkowicza na nie stać, ceny będą więc podcinane z pojawieniem się każdej kolejnej karty na rynku. Zanim nawet na najtańszą kartę znajdzie się kupiec, mamy czas na przeanalizowanie, czy skupienie danej karty pozwoli nam zarobić, czy też nie. Dla przykładu Ibra w podstawowej wersji to wydatek w przybliżeniu dwustu dwudziestu, dwustu trzydziestu, dwustu siedemnastu, siedemdziesięciu, czterystu dziewiętnastu, dwustu dziewiętnastu, dwustu piętnastu tysięcy końców. Na rynku były wówczas cztery wersje Hero widoczne w cenach widocznych na screenie. Nie wydaje Wam się, iż coś tutaj jest za tanio? W F U T piętnaście bowiem Ibra w podstawowej wersji kosztował sto tysięcy końców, lecz jego Hero, jednak lepszy od wydanego obecnie, wiązał się z wydaczkiem tak czy siak aż półtora miliona końców. Swojego Hero wystawiłem na noc, kiedy większość aukcji do tego czasu się kończy. Stąd istnieje spora szansa, że moja karta będzie jedną z niewielu, bądź jedyną na rynku. Wtedy sprzedaż mamy praktycznie gwarantowaną. Z Aguero było podobnie, lecz zanabyłem go w niedzielę za pięćset pięćdziesiąt sześć tysięcy końców w okolicach godziny trzynastej. Wystawiłem na trzy godziny w cenie sześćset czterdzieści dziewięć tysięcy końców. Skąd wiedziałem, że go sprzedam prędzej czy później? Otóż w tygodniu widziałem go na licytacji za siedemset ka, stąd moje sześćset czterdzieści dziewięć brzmi niczym promocja. To tyle jak na pierwszy raz. Jeśli kanał wpada w tematykę waszych zainteresowań, bądź po prostu chcecie zarobić trochę końców, lecz nie macie zbytnio pomysłu, jak tego dokonać, serdecznie zachęcam was do pozostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania kanału. Trzymajcie się, do następnego, na razie.